10 najcenniejszych zabytków UNESCO w Polsce. Numer 10. Kopalnia Srebra w Tarnowskich Górach. Kopalnia położona jest w Tarnowskich Górach w województwie śląskim. Kopalnię udostępniono do zwiedzania w roku 1976. W lipcu 2017 roku została wpisana na listę UNESCO. Długość trasy turystycznej to 1740 metrów, z czego większość pokonuje się pieszo, a 270 metrów przepływa się łodziami podziemną sztolnią. Kopalnia Srebra stanowi tylko niewielki fragment tarnogórskich podziemi, ciągnących się gęstą siecią korytarzy na różnych głębokościach pod całym miastem Tarnowskie Góry, aż po bliskie wioski. Jest to relikt dawnego górnictwa rud cynku i ołowiu z domieszką srebra prowadzonego na tym obszarze. Warto wspomnieć, że kopalnia leży na szlaku zabytków techniki, a od 2014 roku na Europejskim Szlaku Dziedzictwa Przemysłowego. Numer 9. Białowieski Park Narodowy. Białowieski Park Narodowy jest najstarszym parkiem narodowym w Polsce. Został utworzony w 1932 roku, ale jego początki sięgają roku 1921, kiedy to powstał rezerwat. W 1947 roku podniesiono go do rangi Parku Narodowego. Białowieski Park Narodowy został wyróżniony przez wpisanie go w 1977 roku na listę rezerwatów biosfery MAB, a od 1979 figuruje na liście Światowego Dziedzictwa Ludzkości UNESCO. Zajmuje powierzchnię 10 517 hektarów, z czego 5726 hektarów podlega ścisłej ochronie. Siedziba parku zlokalizowana jest w Białowieży, a dokładniej w Parku Pałacowym. Ikoną parku i puszczy jest żubr, który znajduje się w jego emblemacie. Niewątpliwie najcenniejszym obiektem przyrodniczym parku jest obszar ochrony ścisłej. Zawiera on fragment nizinnego lasu naturalnego o cechach lasu pierwotnego. Udostępnia się go do badań naukowych oraz w niewielkim stopniu w celach edukacyjnych i zwiedzania. Obecnie park składa się z trzech jednostek administracyjnych: obrębu ochronnego Sierchanowo, obrębu ochronnego Chwoźnia oraz ośrodka hodowli żubrów z trzema rezerwatami hodowlanymi i rezerwatem pokazowym żubrów. Numer 8. Hala Stulecia we Wrocławiu. Hala Stulecia we Wrocławiu to dość ciekawy wrocławski obiekt, zwany też Halą Ludową. To zabytkowa. Położony jest na terenie Parku Szczytnickiego, a jego wysokość wynosi 42 metry. Budowę hali datujemy na lata 1911-13.
W roku 2006 budynek został wpisany na listę Światowego Dziedzictwa UNESCO, a w latach 2009-2011 odbył się gruntowny remont hali. Ponadto miejsce jest bardzo licznie odwiedzane przez turystów nie tylko ze względu na samą halę, ale także na bliskość ogromnej pergoli z pokazową fontanną multimedialną, ogrodu japońskiego oraz zoo z afrykarium. Ciekawostką jest, że w chwili wybudowania hali znajdujące się tam organy były największym instrumentem muzycznym na świecie. Obecnie znajdują się w Archikatedrze Wrocławskiej. Numer 7. Cerkiew w Chotyńcu. To grecko-katolicka drewniana cerkiew położona w województwie podkarpackim i wybudowana w roku 1615. Przez wielu wraz ze mną uważana jest za jedną z najpiękniejszych cerkwi w Polsce. W 2013 roku została wpisana na listę Światowego Dziedzictwa UNESCO, włączona do podkarpackiego szlaku architektury drewnianej. Jej wspaniałe proporcje budzą zachwyt, a niespotykana w przypadku innych cerkwi smukłość zadziwia. Malowniczości tej trójkopułowej świątyni dodaje ażurowa galeria obiegająca z trzech stron pięterko nad babińcem. Jest to rozwiązanie niezwykle rzadkie, spotykane jedynie w najstarszych cerkwiach. We wnętrzu warto zobaczyć zachowany przepiękny ikonostas z 1671 roku. Duże wrażenie robi też polichromia figuralna z XVIII wieku, pokrywająca ściany nawy. Po remoncie na początku lat 90. XX wieku i pokryciu gontem cerkiew odzyskała dawny blask. Powróciła też do swoich prawowitych właścicieli. Znów odprawiane są tu nabożeństwa w obrządku grecko-katolickim. Numer 6. Kościół Pokoju w Świdnicy. Jest to przepiękny zabytkowy budynek sakralny położony w Świdnicy w województwie dolnośląskim. Obiekt od 2001 roku jest wpisany na listę Światowego Dziedzictwa UNESCO. Budowa kościoła jest datowana na lata 1652-57, a pierwsze nabożeństwo odprawiono w roku 1657. Najpiękniejsze są wnętrza budowli. Z zewnątrz wyglądem przypomina trochę spichlerz. Najcenniejsze elementy to wspaniały ołtarz z roku 1752 i ambona z roku 1729. Oba elementy to dzieła jednego wirtuoza, takiego jak Gottfrieda Augusta Hoffmanna. Warto też wspomnieć o zabytkowej dzwonnicy sąsiadującej z kościołem. Numer 5. Stary Rynek w Krakowie. Jest to największy plac miejski średniowiecznej Europy, zachowany w niezmienionym kształcie od 1257 roku i wpisany na pierwszą listę Światowego Dziedzictwa UNESCO w roku 1978. Z wieży Bazyliki Mariackiej od 600 lat co godzinę na cztery strony świata grany jest hejnał. Natomiast stojące pośrodku rynku Sukiennice, średniowieczna hala targowa, są jednym z najlepiej rozpoznawalnych polskich zabytków.
Z głównych zabytków i atrakcji należy wymienić Zamek Królewski, wspomniany już rynek, podziemia rynku przedstawione już w filmie o podziemnych miejscach w Polsce, który znajdziecie na kanale, Kościół Mariacki, ulicę Grodzką, Muzeum Historyczne Miasta funkcjonujące w 14 obiektach zabytkowych, m.in. Wieży Ratuszowej, Barbakanie, Fabryce Schindlera czy Synagodze Starej. Następnie Smoczą Jamę, Okno Papieskie, pomnik Smoka Wawelskiego czy cztery kopce usypane bohaterom narodowym. Numer 4. Cerkiew w Powroźniku. Dawna grecko-katolicka cerkiew świętego Jakuba Młodszego w Powroźniku to przepiękna świątynia leżąca niedaleko Krynicy Zdroju i Muszyny w Beskidzie Sądeckim. W roku 2013 została wpisana na listę UNESCO. Drewniana cerkiew pochodzi z 1600 roku i jest tym samym najstarszą cerkwią w polskich Karpatach. To bardzo cenny zabytek, stanowiący dziś kościół rzymskokatolicki. Na początku XIX wieku podczas powodzi cerkiew przeniesiono na teren położony wyżej o około 150 metrów. Cerkiew w Powroźniku to klasyczna cerkiew łemkowska, drewniana, orientowana, konstrukcji zrębowej ze słupowo-ramową wieżą, obita i pokryta gontem. Układ wnętrza świątyni jest trójdzielny, o kwadratowych pomieszczeniach. Ściany zakrystii pokrywa zabytkowa polichromia z 1607 roku, a dodatkowo cerkiew zdobią ikonostas z lat 1743-44, barokowy ołtarz boczny z XVIII wieku z obrazem Chrystusa u słupa oraz wiele starych ikon. Numer 3. Zamek w Malborku. Zamek w Malborku jest to przepiękny zamek znajdujący się w Malborku w województwie pomorskim przy brzegach rzeki Nogat. W roku 1994 uznany za pomnik historii, a w 1997 wpisany na listę Światowego Dziedzictwa UNESCO. Powstawał za sprawą zakonu krzyżackiego w kilku etapach, od 1280 do połowy XV wieku. Kompleks składa się z zamku wysokiego z dziedzińcem, kościołem Najświętszej Maryi Panny z kaplicą grobową świętej Anny, Gdaniskiem oraz wieżami Kleszą i Wróblą. Zamku średniego, trójbocznego z rozległym dziedzińcem oraz niskiego z karwanem i kaplicą świętego Wawrzyńca. W latach 1457-1772 był rezydencją królów Polski. Podczas II wojny światowej niestety został zniszczony, a następnie stopniowo remontowany od roku 1947. Numer 2. Zamek Królewski na Wawelu w Krakowie. Zamek Królewski to renesansowy zabytek i najsłynniejszy zamek w Polsce, a katedra wawelska to największa polska świątynia. Wawel położony jest na malowniczym wzgórzu, otoczony murami obronnymi, a u jego stóp płynie Wisła. Odwiedzając to historyczne miejsce, docenimy nie tylko jego wyjątkowość, ale i znajdujące się tutaj liczne zabytki. Wawel jest bowiem kompleksem wielu kaplic, kościołów i komnat, w których mieszczą się cenne zabytki gromadzone przez stulecia.
Najstarsze zabudowania powstały w XI wieku za panowania Bolesława Chrobrego. Dziś Zamek Królewski w Krakowie wpisany jest na pierwszą listę UNESCO i jest jednym z najważniejszych zabytków w Polsce. Wnętrze Wawelu zdobią kosztowne posągi, ołtarze, obrazy i malowidła przedstawiające historię człowieczeństwa, począwszy od czasów prehistorycznych. Najcenniejsze zabytki Wawelu umieszczone są w skarbcu katedralnym. Liczne szaty i naczynia liturgiczne, krzyże, klejnoty i insygnia królewskie, relikwiarze gromadzone przez całe stulecia panowania na Wawelu władców Polski stanowią nieoszacowany skarb narodowy. Katedra Wawelska to jedna z najstarszych budowli Wawelu. To miejsce koronacji i pochówku królów Polski. Do dziś możemy podziwiać liczne sarkofagi, epitafia i płyty wmurowane w posadzkę. W kościele katedralnym na Wawelu pochowani są królowie Polski, od Władysława I Łokietka do Augusta II Mocnego. Łącznie na Wawelu pochowanych jest 19 królów i wiele osób z rodzin królewskich, jak również prezydent Kaczyński. Zamek był na przestrzeni wieków wielokrotnie rozbudowywany i odnawiany. Liczne pożary, grabieże i przemarsze obcych wojsk połączone ze zniszczeniem rezydencji powodowały, iż obiekt wielokrotnie odbudowywano w nowych stylach architektonicznych oraz remontowano jego szatę zewnętrzną, a także przekształcano i zmieniano wygląd i wyposażenie wnętrz. Numer 1. Kopalnia soli Wieliczka. Kopalnia znajduje się w Wieliczce w województwie małopolskim. Położona jest około 10 km od centrum Krakowa. Kopalnia to jeden z najbardziej znanych obiektów turystycznych w świecie, przyciągający miliony turystów. Jako niezwykle cenny zabytek kultury materialnej, kopalnia soli w 1978 roku została wpisana na Światową Listę Dziedzictwa Kulturowego i Przyrodniczego UNESCO jako jeden z pierwszych obiektów. Kopalnia soli w Wieliczce stanowi labirynt podziemnych chodników o długości 300 km, będących pozostałością po 700-letniej eksploatacji na tym obszarze. Najbardziej znanym i najpiękniejszym fragmentem kopalni w Wieliczce jest ogromna kaplica Świętej Kingi, która przyczyniła się do powstania kopalni. Poza nią w kopalni jest wiele innych cudownych miejsc wartych zobaczenia. Ponadto odbywają się tu koncerty, wystawy, nagrywane są też zdjęcia do filmów. Ciekawostką jest, że w kopalni znajduje się też mini hotel. I tym sposobem dobrnęliśmy do końca materiału. Jeśli filmik Wam się spodobał, to zostawcie łapkę w górę, dajcie suba oraz zostawiajcie swoje pomysły na filmy w komentarzach. Zachęcam Was również do obejrzenia naszych poprzednich filmów. Jeszcze raz dzięki wielkie za uwagę. Do następnego, cześć!